Dzień dobry, witam w Między Wierszami. Postanowiliśmy dzisiaj przyjechać do bardzo szczególnego miejsca, które nazywa się Centrum Kultury i Biblioteka Publiczna Gminy i Miasta Sianów, filia biblioteczna w Karnieszewicach. Osobą głównodowodzącą tutaj jest pani Irena Zagulak-Jankowska. Dzień dobry, pani Ireno.
Dzień dobry.
Od ilu lat pani tutaj pracuje?
Ja tutaj pracuję od ponad 30 lat, 32 lata minie w sierpniu.
To jest taki mały punkcik, bo macie tutaj 26 metrów czy 25 metrów, plus do tego salę 56 metrów, ale to wszystko, co widzimy, to jest całość, tak?
Tak, to jest całość, to stanowi całość.
Z tego, co dowiedziałam się wcześniej, to macie 106 osób zapisanych. Dużo czy mało w stosunku do tego, ile osób tutaj mieszka?
I ja uważam, że to jest dużo. Dużo na taką małą miejscowość, że to jest dużo osób.
No tak, bo przecież jak rozmawiałyśmy wcześniej, tutaj mieszka niecałe 400 osób, więc gdyby te stosunki policzyć na przykład na jakieś inne duże miasta, no to macie świetny wynik.
Też tak uważam.
Jak to jest z tym zaopatrzeniem? Bo przecież zauważam tutaj mnóstwo popularnej literatury, ale i macie tytuły, których nie powstydzi się żaden duży punkt biblioteczny.
Tak, to prawda. Staramy się na bieżąco uzupełniać księgozbiór. Często zamawiamy książki pod czytelnika, zbieramy zamówienia, zapotrzebowanie czytelników i w ten sposób robimy swoje zapotrzebowanie, uzupełniamy księgozbiór.
Sama biblioteka jako taka powstała w 1983 roku. Potem pewno z wielu względów była prawie na rok zamknięta, a potem nastała pani. I pani Irenka i to miejsce tutaj to jest taki szczególny punkt. To nie tylko książki, ale to ludzie, to wysłuchanie, to dzieci, które wracają ze szkoły. Proszę o tym opowiedzieć trochę.
Tak, to nie jest tylko biblioteka, to jest miejsce, do którego każdy może przyjść. Każdy, czy ma jakąś potrzebę, jakieś pytania, jakiś problem. Tutaj może przybyć, tutaj może opowiedzieć mi o swoich problemach, tu może się podzielić swoimi radościami. No to jest takie miejsce, no mówię, ja nie zawsze jestem tutaj sama, zawsze jest jakiś czytelnik czy czytelniczka, ktoś jeszcze jest.
Ale jeśli osoba chce opowiedzieć o swoich przeżyciach, chętnie wysłuchuję.
No właśnie, biblioteka to przede wszystkim miejsce, do którego się przychodzi, żeby poczytać, żeby wypożyczyć i żeby, tak jak też Pani powiedziała wcześniej, trochę się poczuć jak w domu. I mówiła Pani, że w 2019 roku mieliście świetne spotkanie z pisarką. Też chciałabym dowiedzieć się, kto to był, jak to spotkanie wyglądało.
Tak, po raz pierwszy od długich, długich lat miałyśmy możliwość gościć w tych naszych małych, skromnych bibliotekach wielką pisarkę, bo to była pani Krystyna Mirek. Zgodziła się do nas przyjechać. Było to ogromne, ogromne przeżycie i dla czytelników, bo czytają książki pani Krystyny. No i byliśmy pełni podziwu, że przyjęła to nasze zaproszenie i że u nas gościła.
To, co mi się bardzo spodobało, to w 2021 roku postanowiła Pani zostać Mikołajem. <laughs> To, co to było? <laughs>
To było tak. Co roku organizujemy świąteczne paczki dla dzieci wspólnie z Radą Sołecką, ale ponieważ czas pandemii nie pozwalał na urządzanie tutaj takich imprez dla dzieci, rzuciłam hasło, że ja w tym roku będę Mikołajem i my i ja wyruszymy w teren. My odwiedzimy dzieci. No i tak zostało. Wskoczyłam w strój Mikołaja. No taki Mikołaj ze mnie, <laughs> jaki był, taki był, nieduży, ale był. Byłam widoczna wszędzie, tak? Przez całą miejscowość szłam, tak.
Czyli co, szła Pani z tymi paczkami, tak?
Znaczy nie szłam. Może nie tak, że ja szłam z tymi paczkami, tylko miałam renifera w postaci mężczyzny.
Wow!
<laughs> Ciągnął wózek, na wózku wór z paczkami i do każdego domu podjeżdżaliśmy tym wózkiem.
Jak reagowały dzieci? Bo zdaje się, że były to paczki dla dzieci.
Tak, część dzieci, tak, to były paczki dla dzieci. Część dzieci była w tym czasie też chora, która nie mogła osobiście odebrać. Odbierali rodzice. Nie wszędzie wchodziłam na każdą posesję, bo ze względu na pandemię, ale podchodziłam do domu, pukałam, jeśli nikt nie otworzył po krótkim czasie, zawieszałam paczkę na drzwiach i odchodziłam.
Tak.
Jak poszłam do swoich wnuków, zachodzę, mój wnuczek wybiegł, bo widzi Mikołaj idzie, nie wiedział, że to jestem ja. Ale podchodząc bliżej, <laughs> paczka, on do mnie, babcia, to ty babcia? <laughs> Szybko zmieniłam głos, znaczy nie.
Nie, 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 ho, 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 to nie ja, babcia.
Nie i wycofał się, poprzyglądał, poprzyglądał, wycofał się, no stwierdził, że jednak to nie babcia.
To jest takie miejsce, czy taki budynek, w którym znajduje się nie tylko biblioteka i nie tylko pełni tę funkcję, ale i takie centrum kultury, bo tam mamy salę 56-metrową, tam są komputery. Co tam się dzieje?
Tam odbywają się wszelkie inne imprezy, no ponieważ biblioteka jest mała, czyli przenosimy się zawsze większą grupą W tamtym pomieszczeniu. Tam też dorośli mieszkańcy się spotykają, bo mamy swoje imprezy też okolicznościowe typu Dzień Kobiet, Dzień Babci, Dzień Matki. Tam się odbywają zajęcia dla dzieci w okresie ferii zimowych, wakacji, bo wtedy jest tych dzieci naprawdę dużo. I tam korzystamy z tamtej sali. Tam dzieci przychodzą się bawić, bo też mamy gry, mamy zabawki. Także wszystkie inne rzeczy, które nie dzieją się w bibliotece, dzieją się tam na sali. My jako biblioteki mamy taką rozszerzoną działalność, czyli nie tylko wypożyczanie, gromadzenie książek, ale jeszcze prowadzimy szereg innych zajęć.
No tak, bo tak jak na początku w samej nazwie macie Centrum Kultury i Biblioteka i tak dalej, i tak dalej.
Tak, tak.
Czyli połączenie wielu rzeczy, które tak naprawdę mieszkańcom wychodzą na dobre.
Kultury, tak, tak.
Ja już tylko wspomnę, bo jak weszłam tutaj, to tak pomyślałam sobie taki w zasadzie pokój biblioteczny. Mówiła Pani, że jest 3600 egzemplarzy.
Tak, ponad 3600 egzemplarzy.
Tak, ale jak zaczęłam przeglądać, to myślę sobie, że naprawdę wielu z nas znajdzie tutaj tytuły dla siebie, bo też jak wspomniałam wcześniej, sporo takich popularnych, popowych lektur, ale mnóstwo tytułów, na których czytelnicy nie szukający na przykład tego typu literatury też zawieszą oko.
Ale tak, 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 tak. Tak. Nie spotkałam się dotychczas z taką sytuacją, że gdzieś czytelnik przyszedł i powiedział, o, u pani nie ma książek. Wręcz są zdziwieni, że my w takich małych bibliotekach mamy taki wybór.
Takie spektrum, prawda, duże.
Tak, tak.
No ale to nie ma wyjścia. Muszę teraz Panią przepytać, co Pani lubi czytać i co nam Pani dzisiaj poleci.
Osobiście lubię czytać książki takie lekkie, przyjemne, bo zawsze uważam, że książka ma być relaksem, więc takie książki lubię sobie poczytać. I w ostatnim czasie mogę polecić książkę, oto już nawiązując nawet do tego spotkania z panią Krystyną Mirek, która obiecała, wyjeżdżając tutaj od nas, że napisze książkę tematyką odbiegającą od pozostałych jej książek i spełniła swoją obietnicę. Nie pamiętam, w którym roku ukazała się, ale to jest nowa książka. Ukazała się książka Wyjdź za mnie, kochanie. Tak jak pani Krystyna powiedziała, odbiega. Tamte są takie książki obyczajowe, tak się spokojnie czyta. Natomiast w tej jest zupełnie inna fabuła, inna tempo akcji, bo to jest książka taka z taką fajną akcją, fajną i to jest nazwane, że to jest komedia nie tylko romantyczna i zgadzam się z tym, dlatego że jest też taki wątek gangsterski, gdzie w książkach pani Krystyny się nie zdarzało.
Bardzo dobrze się czyta, każdemu polecam. Lekka, przyjemna, a do tego bardzo śmieszne fragmenty. Naprawdę można się bardzo ubawić przy tej książce, czytając ją.
No proszę. A drugi tytuł?
A drugi tytuł to jest książka Agnieszki Olejnik, Tyle nowych dróg. To jest taka dość, dość popularna literatura, ponieważ dotyczy takiego życia kobiety, no nieudanego życia z problemami, która postanawia to wszystko zmienić. To się wszystko diametralnie, szybko wszystko zmienia. Chociaż nie jest to takie łatwe. Ale co jest fajnego? Czyta się ją bardzo dobrze, ponieważ główna bohaterka spotyka na swojej drodze nowych ludzi, nowe historie ją spotykają. A oprócz tego to ta książka jest napisana dużym drukiem. Jeśli ktoś ma problemy, bo mówię, no osoby, które czytają, to jest, polecam, dlatego że szybko się czyta, pięknie opisane krajobrazy.
A, to jest istotne, to fakt. Dobre spędzenie czasu, prawda? No właśnie.
Tak, tak i duży druk, który nie obciąża tak wzroku.
Ja między innymi jeszcze tutaj szybciutko skomentuję kwestię tego dużego druku, ponieważ od, nie wiem, od 100 lat tam się zajmuję książkami i pamiętam taki czas około 30-40 lat temu, gdzie drukowano mnóstwo popularnych książek, w każdym słowa tego znaczeniu, również w wydaniu dużych liter. No a potem te czasy były takie, gdzie kiepski papier, małe literki i to zanikło. I bardzo się cieszę, że teraz znowu przychodzi taki czas, gdzie osoby z trochę gorszym wzrokiem mają te lektury dla siebie, tak?
Tak.
Gdzie mogą znowu czytać. Uważam, że to jest świetny pomysł.
Do tego jest papier też.
Mhm.
Papier jest ważny, bo one się nie świeci się.
No. A no tak.
Nie ma tej poświaty. Także światło można przy każdym świetle to czytać.
No tak. Ja jeszcze mam tylko takie spostrzeżenie, na przykład część książek właśnie wydawanych w tych szalonych 90.
To jest też ważne.
latach miało fatalnej jakości papier i ja jako osoba dużo czytająca, dotykając stronę, miałam coś takiego, zostawało mi na opuszkach palców.
Tak, to prawda. Tak.
Dzięki Bogu to się już teraz nie zdarza.
I jeszcze zapach był też.
No tak. Ja też chyba coś dzisiaj chciałabym dorzucić do tego wszystkiego i polecić Państwu tytuł, który nie jest nowy, ale to jest taki tytuł, do którego wracam i który nieodmiennie od wielu lat mnie cieszy. Stulatek, który wyskoczył przez okno i zniknął. Jak chcecie Państwo trochę rozrywki, trochę obyczaju, kryminału trochę, jak chcecie się dowiedzieć, czym są oszczykapcie, <laughs> Jak chcecie oderwać się od rzeczywistości, a jednocześnie poczytać o innościach, które wcale nie są inne, które mogą być piękne, które mogą być zabawne i z których częścią chyba ja się zaczęłam identyfikować. Spróbujcie przeczytać i życzę wszystkim, żeby się tak <laughs> dobrze przy tej książce bawili. I to jest też jedna z takich książek, a mam niezmiernie mało książek w domu, do których co 2, co 3 lata wracam. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Odwiedzajcie Państwo to miejsce. Wspierajmy właśnie takie 25-26 metrowe kropelki, w których wszyscy się mogą znaleźć, w którym jest pani Irena i w których każdy znajdzie miejsce dla siebie. Bardzo pani dziękuję. No i do zobaczenia.
Dziękuję. Do zobaczenia.
Dziękuję, do zobaczenia.
Do zobaczenia.